Czy mając możliwość wpięcia do kanalizacji można wykonać własną oczyszczalnię ścieków?
BIOWER Oczyszczalnie ścieków.
Pod uwagę musimy wziąć sytuację, gdy ta kanalizacja już istnieje i jest możliwość wpięcia grawitacyjnego bądź z pomocą przepompowni. W innej sytuacji musimy przejść przez właśnie działkę sąsiada. Jeszcze może się zdarzyć, że ta kanalizacja jest dopiero w trakcie wykonywania lub końcowo Wasz budynek już jest wpięty do tej kanalizacji. Jakie są kroki, żeby w ogóle móc sprawdzić, czy ta nasza oczyszczalnia w miejscu z dostępem do kanalizacji będzie możliwa do wykonania? Przede wszystkim sprawdźcie proszę, jak to podpięcie jest możliwe. Czy grawitacyjnie, czyli na przykład jest Wasza działka i zaraz obok Waszej działki jest to podpięcie, bądź z pomocą przepompowni, czyli jak długi odcinek musi być tej przepompowni, bo w tej sytuacji dochodzi nam koszt wykonania. Jeżeli byłaby to rozbudowa sieci, czyli na przykład mieszkacie na działce oddalonej od drogi głównej, czyli macie taką, wiecie, drogę dojazdową, to żeby się podpiąć do kanalizacji przy drodze głównej, Wy musicie rozbudować sieć. A przepisy mówią jasno, jeżeli ta budowa sieci jest ekonomicznie nieuzasadniona, no to nie musicie mieć wtedy tej kanalizacji. Idźmy teraz do kolejnego kroku, czyli musimy uzyskać warunki przyłączenia do tej kanalizacji. W tej sytuacji piszesz do miejscowego zarządu właśnie tych wodociągów i kanalizacji, zazwyczaj to jest jedna spółka, z prośbą o otrzymanie informacji, czy jest techniczna możliwość wpięcia do kanalizacji sanitarnej. I oni w tej sytuacji mogą Ci napisać, że nie ma możliwości wpięcia technicznej, to będzie naprawdę super pismo. W większości przypadków odpiszą Ci jednak nieco inaczej, czyli możliwość wpięcia jest, trzeba rozbudować właśnie tą sieć, o tam kolejne metry, te studzienki z myślą o kolejnych inwestorach. To w tej sytuacji budowa tej kanalizacji jest ekonomicznie nieuzasadniona, ponieważ jest to rozbudowa sieci, a nie przyłącze. W sytuacji, gdy kanalizacja jest, ale żeby się do niej podpiąć, trzeba przejść przez działkę sąsiada albo działkę, która nie należy do Ciebie. Jeżeli to jest działka gminna, no to w większości przypadków dostaniesz zgodę, no bo gminie będzie zależało, żeby jednak to wszystko unormować. Jeśli jednak podpięcie do kanalizacji będzie możliwe przez działkę z sąsiada, to w tej sytuacji musisz od niego mieć tak zwaną zgodę. Przypuśćmy, że jest to jeden sąsiad, nie wyraził zgody, no to nie masz technicznej możliwości wpięcia do kanalizacji i w tej sytuacji wodociągi nie wymyślą niczego innego. Jeśli mamy 5 właścicieli działek i z tych 5, 4 się zgodzi, a jedna nie, no to dalej nie masz technicznej możliwości wpięcia. To jest bardzo istotne nazewnictwo, czyli właśnie ta techniczna możliwość wpięcia do kanalizacji. Żeby jednak się podjąć dalszych kroków tej instalacji, pamiętajmy proszę, że musimy mieć zgłoszenie budowy oczyszczalni pierw do Wód Polskich na wykonanie odprowadzenia do ziemi. Tam jednym z załączników będzie plan miejscowy i w planie miejscowym musi być wpisane, że dopuszcza się budowę przydomowych oczyszczalni bądź zbiorników właśnie bezodpływowych do czasu na przykład wykonania budowy tej kanalizacji sanitarnej.
Jeżeli będzie tam wpisane, że tylko mamy możliwość budowy zbiornika bezodpływowego, no to rzeczywiście Wody Polskie mogą nam ten temat już pomalutku odrzucać. No i niestety bez odwołania może nie być tak łatwo. Jeśli jednak będzie właśnie informacja, że jest możliwość oczyszczalni czy właśnie szamba, no to właśnie razem z tym pismem od zarządcy sieci będziemy mieli jakby większą szansę, że nam się zgodzą. Kolejnym ważnym punktem będzie sprawdzenie, czy działka leży w aglomeracji miejskiej, a jeżeli leży, to w jak dużej. Ważne, żebyście wiedzieli, że nie każda oczyszczalnia spełnia wymagania aglomeracji miejskiej. Zatem, jeśli przypuszczamy, że ta kanalizacja istnieje albo będzie dopiero budowana, to w tej sytuacji dobieramy takie urządzenie, które właśnie ma certyfikat już z podwyższonymi normami tego fosforu i azotu, które są wymagane właśnie w aglomeracji miejskiej. Zatem mamy już trzy rzeczy. Brak technicznej możliwości wpięcia, brak zgody właśnie jakiegoś tam sąsiada, przez którego musielibyśmy przejść, plan miejscowy nam zezwala, a do tego wszystkiego oczyszczalnia spełnia wymagania. W tej sytuacji moim zdaniem mamy już komplet informacji i załączników potrzebnych, żeby właśnie działać z procedurą zgłoszenia wodnoprawnego i zgłoszenia budowy. Czy mając dom wpięty do kanalizacji mogę z niej zrezygnować i przejść na oczyszczalnię? Niestety nie. Odpada nam to z tego względu, że już macie dostęp do tej kanalizacji, a odpowiem Wam, że ja osobiście też bym wybrał właśnie możliwość wpięcia do kanalizacji, no bo systemy oczyszczalni ścieków wymagają jakiejś takiej, wiecie, wprawy w użytkowaniu, jakiegoś serwisu, co powoduje, że wiadomo, są tańsze, ale trzeba bardziej tego pilnować, więc mimo że instalujemy oczyszczalnię ścieków, to kanalizacja rzeczywiście, potwierdzam, będzie najprostsza w obsłudze dla dosłownie każdej osoby. Jeśli potrzebujesz pomocy z dokumentacją, czyli tym zgłoszeniem, końcowo z montażem, a nie jesteś też ze Śląska, to zdecydowanie możemy Ci pomóc, robiąc właśnie projekty, bądź polecając Ci konkretną osobę na instalację w Twoim rejonie. Nieco więcej informacji znajdziesz w opisie tego filmu. Z mojej strony to wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia.